Amerykański rynek pracy się rozpada, a to może zmienić wszystko dla Bitcoina. Departament Pracy w U S A ogłosił, że w sierpniu amerykańska gospodarka dodała tylko dwadzieścia dwa tysiące nowych miejsc pracy poza rolnictwem. To znacznie mniej niż zakładali ekonomiści, którzy oczekiwali siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Jednocześnie stopa bezrobocia wzrosła do czterech i trzech dziesiątych procent. To najgorszy wynik od czterech lat. Amerykańskie firmy ogłosiły prawie osiemdziesiąt sześć tysięcy zwolnień w sierpniu. To aż o trzydzieści dziewięć procent więcej niż w poprzednim miesiącu. Z tego powodu rynek jest już pewny obniżki stóp siedemnastego września, a nawet pojawiają się spekulacje o cięciu o pół punktu procentowego. Na razie szanse na to wynoszą dziesięć procent, ale w czwartek poznamy kolejne kluczowe dane. jedenastego września o czternastej trzydzieści czasu polskiego odczyty bazowego wskaźnika inflacji oraz liczby nowych bezrobotnych. Jeśli inflacja będzie niższa niż prognozy, a bezrobocie wyższe, będzie to dodatkowy sygnał do obniżki stóp. A to zwykle oznacza większy popyt na bitcoina i aktywa ryzykowne. Te odczyty będziemy śledzić i rozgrywać na naszym kanale nadawczym. Skomentuj inflacja, a wyślę Ci na niego zaproszenie. MaxData App. Przewaga dzięki technologii.